Dzień dobry Państwu. Jak widać, jesteśmy koło domu pod Gawronem. No dzisiaj mamy dzień 8 lipca, czyli wakacje, ale proszę Państwa, no przecież to można kota dostać. No, kot też przychodził przed chwilą, ale proszę Państwa, no dzisiaj dokonano, jak wiecie już na moich poprzednich filmach, kradzieży Kunegundy. Została tylko jej ręka. Ręka została po Kunegundzie, niestety urwali jej. No i proszę Państwa, cóż mogę powiedzieć? Cóż mogę powiedzieć? No, tu rośnie cukinia, o, trochę tam dwa krzaki. No, posadziliśmy 5 rzędów czy 6 rzędów, a tylko dwa krzaki są, no i malutkie jeszcze. No i proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że zrobiliśmy tutaj przemeblowanie trochę na działce, bo tutaj, prawda, jak widać, kamera jest. Już teraz będzie miała dobrą widoczność, bo zdjąłem parasol, nie ma parasola. Nie ma parasola. Więc jest widok z kamera ma dobry widok. Jak ktoś wejdzie, to będzie widoczny. Światło się zapala. No, pirat będzie pilnował. Także uważajcie teraz, łobuzy i złodzieje. Wszyscy, wszyscy, wszyscy cwaniaki. No wiecie, że dzisiaj to jeszcze napadł na mnie tutaj jeden działkowiec pijany, znany pijaczek, którego hołubi pani Sylwia Kuchta, prezes ogródków działkowych. Więc przyszedł do mnie i rozbił mi słoik na drzwiach i chciał mnie pobić, ale zamknąłem drzwi i przyszedłem z siekierą, to w końcu uciekł stąd. No, bo przecież mam prawo bronić swojego terenu. Jakim prawem przychodzi tu pijak, włazi bez zaproszenia na moją działkę? O, proszę bardzo. Tu jest widać ślad po słoiku. O, dziura. Tak to wygląda, proszę Państwa. No, więc chciałem powiedzieć, że nie będziemy tak tolerować takich rzeczy. Jest tu kamera, będzie nagrywać, jak mówiłem. Będzie nagrywać. No i teraz właśnie pani Sylwia Kuchta kazała mi zdjąć te drzwi, a tędy właśnie wszedł złodziej. A tu stały drzwi i do tej pory nikt nic nie kradł. Ale właśnie tu jest taki teren, gdzie można wejść, schować się za tą komórką i przejść i potem za drzewem się schylić. Ale teraz tu już będzie widoczny już. Teraz nie da się przejść, bo tu jest już teraz widok, kamera ma ujęte ten teren. Tak, Kamera jest ustawiona odpowiednio. No i nie ma parasola. Także generalnie nie radzę wchodzić tutaj, bo wszystko będzie nagrane i zapisane. Policja dostanie materiał, oczywiście. Tak to jest. Ale policja dzisiaj przyjechała bez psa. No cóż mogę powiedzieć. W tej chwili wróciłem z komisariatu, chciałem złożyć zawiadomienie o napaść na mnie tutaj w ogrodzie działkowym przez pijanego osobnika pana Bogdana z działek obok. Ale niestety policja nie jest przygotowana do obsługi interesantów, no bo tylko jest dyżurny, a nikogo nie ma, kto by spisał zeznania, bo wszyscy pojechali w teren. Także godzinę odczekałem bezproduktywnie i żadnego efektu nie ma. Pozdrawiam wszystkich i pozdrawiam policję, która tak naprawdę jest, bo jest i tylko potrafi pisać, że tak powiem, raporty i zawiadomienia spisywać. I nic więcej się z tego nie wynika. Jak widać, bandyci rządzą w Polsce, a nie policja nic nie może zrobić. Dziękuję bardzo. Redaktor Sławomir Ziembinski, Czerwony Korsarz, kontradmirał, dowódca Morskich Drużyn Strzeleckich z Gdańska.